Czasem dziewczę spojrzenie rzuci ku nam jak płomienny kwiat. Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe. A motor tak buczy, dudni basem ponad miastem. W tej tonacji radości, w której serce moje gra. Autobus czerwony, a w nim ludzie, choćby każdy z was. Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe.
Jesteśmy dumni, że jesteśmy Polakami, dlatego trzeba takie dni świętować. A no właśnie z tego powodu, żeby się razem spotkać i razem być. Oglądaliśmy, jak wojsko, jak marynarka świętuje. Sobie tu przeszliśmy, dziewczyny sobie zrobiły właśnie piękne kokardy i również i ja mam. Uważam, że no, przesympatycznie jest razem świętować. Właśnie takie atrakcje budują tą społeczność.
Chodzimy co roku na Święto Niepodległości, no zwykle na paradę, także staramy się uczestniczyć, staramy się dziecku pokazywać Gdynię i uczyć ją historii. Jest kameralnie, ale jest tak właśnie gdyńsko po naszemu, także chyba fajnie.
Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem wino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na 9:00, na 9:00, tak jak dziś.